Cześć, tu Wiktoria.
Ziemia!
Dzisiaj kontynuujemy drugą część Back to School.
Szkoła.
Dzisiaj zrobiliśmy wszystkie zakupy w Biedronce. Za- zaczynamy od tego.
Pnerowie oba kino.
W Biedronce sobie kupiłam takie samo przylepne karteczki do książek, bo mi się wydaje, że będzie potrzebne, ale nie wiem. Taki piękny notes, też z Biedronki, urzekł mnie. Tu ma taką gumkę i taki fajny miętowy kolor.
Dużo miejsca.
Tutaj takie różne. Tu ma takie imię, nazwisko, wszystko trzeba napisać. Kalendarz i takie śmieszne minki. I to jest notes y, ponad trzysta sześćdziesiąt kartek, prawie. Następna rzecz, taka mgiełka do ciała, Tutti Frutti, o zapachu egzotyczna papaja, ale fajnie pachnie też. Mmm, jakbym była na wakacjach za granicą. Też taką sobie książkę kupiłam ostatnią. Barcelona na zawsze. Zamierzam ją zacząć czytać, jak będę chodziła do szkoły. Tu jest otwarty już papier, ale taki ryzę papieru sobie kupiłam na sprzęcie na spółę.
Patrz.
Nie obejdzie się, żeby <laughs> nie otwarł. To tutaj chowamy. Czekaj. Taki zestaw y, y, plastyczny. Będziesz mi pożyczał chyba.
Nie, to
No nie. <laughs> No tu ma takie różne zestawy kredek, wszystkiego.
Maja. Ma.
To muszę ci zabrać, bo to jest klej, ty nie możesz mieć takiego.
Ja mam drugi.
I tutaj się zapina na zamek taki, dla takich dzieci jak on, to jest pestka.
Ja mam. Ja lubię takie bajki.
Masz to. I jeszcze sobie kupiliśmy pięć pić? Pięć. Ala e, ten Fanta. Już Fejk musiał się napić, jakby się obeszło.
Nie, ty. To ten.
Ja nie piję takie rzeczy. Ice tea o smaku truskawki i wiśni, ale ładnie pachnie.
Słodka.
Już wąchałam w sklepie, bo była próbka.
Trochę się ściągnąć.
I tutaj taka zwykła. I butelki sobie zostawimy do szkoły.
Ja to moja, to jest moja.
I co jeszcze? I popcorn sobie kupiliśmy. Coś jeszcze? Nie, nie rozwalaj tego.
Mm.
I to wszystko. Zostawcie łapkę dla nas na motywacji, subskrypcję i do następnego razu.
Mm. Okleisz mi?